Z tamtego okresu mam pewną pamiątkę na swoim nadgarstku. Są to słowa Never break me, a obok narysowane serduszko. Jest to fragment piosenki, której może powinniście też posłuchać jako podsumowanie tej rozmowy. Jest to piosenka Made Of, takiej skandynawskiej piosenkarki Violi Martinsson. I w tej piosence, która wtedy stała się dla mnie mantrą, są takie słowa You can hit me, but you'll never break me. Ta piosenka dodała mi odwagi, że jeżeli nawet moja decyzja się komuś nie spodoba i ktoś mnie skrytykuje, kogoś zawiodę i będę musiała unieść jakiś ciężar emocjonalny tego, że kogoś zawodzę, to to mnie może i zaboli i może to mnie uderzy, ale to mnie nie złamie.
Ciężko nam być w pełni sobą, gdy strach przed krytyką albo chęć zadowolenia innych blokują nas w realizacji planów i marzeń. Jak więc odważyć się pokazać światu swoje prawdziwe i autentyczne ja? I w jaki sposób przygotować się na konsekwencje, które się z tym wiążą? O tym opowie Ci dziś Marta Iwanowska-Polkowska, psycholożka, coach'yca, jak zresztą sama o sobie mówi, a także autorka książki Nażyć się i podcastu Urzeczywistnij swoje ja. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które opowiedzą Ci o tym, jak odnalazły swoją drogę w życiowym labiryncie. A wszystko po to, by pomóc nam poznać i zrozumieć samych siebie, wpuścić do naszego życia trochę słońca i znaleźć energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja nazywam się Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka drugiego sezonu podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marta, Marta Iwanowska-Polkowska i często mówię o sobie, że jestem towarzyszką, bo towarzyszę innym w odważnym urzeczywistnianiu swojego ja. I historia, którą chcę się z Wami podzielić, jest historią o tym, jak ja musiałam sama zdobyć się na odwagę, by urzeczywistnić swoje ja i pokazać takie moje, <laughs> chciałoby się powiedzieć, bardziej autentyczne, bardziej szczere i bardziej prawdziwe ja. Bo te, które wtedy pokazywałam, takie właśnie nie było. Było chyba jakąś maską, było rolą, którą zobowiązałam się pełnić. Otóż od czego zacząć? Zacznę od tego, że jestem psycholożką, jestem trenerką i bardzo wcześnie zaczęłam pracować jako trenerka umiejętności miękkich, bo jeszcze studiując robiłam szkołę trenerów i tak naprawdę kończąc studia pracowałam już w bardzo dobrej i wówczas cenionej firmie szkoleniowo-doradczej. Już nie będę podawać nazw, ale jak się uprzecie, to znajdziecie informacje na moim LinkedInie. Pracowałam w świetnym zespole, miałam super mentorów i mentorki.
I, i ta praca na pewno bardzo mnie ukształtowała. Natomiast firma, w której pracowałam, zajmowała się w dużym stopniu nie tylko i wyłącznie szkoleniami i prowadzeniem właśnie warsztatów w zakresie komunikacji, radzenia sobie ze stresem, budowania zespołów i w zakresie umiejętności menedżerskich, ale firma, w której pracowałam, zajmowała się też oceną kompetencji. To było prawie dwadzieścia lat temu. Systemy kompetencyjne dopiero wchodziły do polskich organizacji. Moja firma, w której pracowałam, znaczy to nie była moja firma, ale w której pracowałam, tworzyła takie systemy. I ja zaczęłam się tego uczyć. Zaczęłam się uczyć budowania systemów kompetencyjnych, zaczęłam się uczyć oceny kompetencji metodą Assessment Development Center i to hulało. I to hulało, byłam w tym dobra. Z czasem odeszłam od tej firmy, założyłam swoją własną spółkę z moimi e, wspólniczkami e, i też zajmowałyśmy się oceną. I po mniej więcej dziesięciu latach takiej pracy, choć bardzo dobrze znałam definicję Donalda Sapera, definicję kariery, który mówił, że właśnie kariera to jest urzeczywistnianie swojego ja, urzeczywistnianie swoich talentów, urzeczywistnianie swoich wartości, swoich potrzeb, zgodnie z rolami, które pełnimy i dostosowując się do życia, które mamy i bycie w ten proces zaangażowanym. Choć dobrze znałam tę teorię, to po dziesięciu latach takiej pracy szkoleniowo-doradczej, konsultingowej zorientowałam się, że ja nie urzeczywistniam swojego ja. I nagrywając tych parę minut rozmowy z Wami, zostałam poproszona, żeby nazwać, wskazać jakiś moment ważnego odkrycia, czy też moment przełomowy w swojej historii. Właśnie jakieś dziesięć lat temu, pracując, mając swoją firmę, nawet ucząc innych systemów kompetencyjnych, napisawszy na ten temat książkę z moimi wspólniczkami, jakieś dziesięć lat temu zorientowałam się i to było bardzo trudne do zidentyfikowania odkrycie, że to, co chcę dawać ludziom w relacji ze sobą, to nie jest ocena. To nie jest ocena. To nie jest ocena. Zajmowałam się oceną kompetencji, robiłam coś, co jest mierzalne, społecznie uznawane, też dobrze płatne, doceniane w organiz- w organizacjach. Robiłam coś, co jest takie poważne i takie merytoryczne, ale zorientowałam się, że nie chcę tego robić. Dosłownie fizycznie poczułam, że w momencie, kiedy oceniam ludzi i nawet kiedy robię to bardzo etycznie, na wysokim standardzie, mm, z wysokim standardem takim metodologicznym, nawet jeśli bardzo dbam o jakość tej oceny i nawet bardzo dbam o życzliwość tej oceny, to nadal jest ocena. Zorientowałam się, że nie chcę tego robić ludziom.
Że w momencie, kiedy rozmawiam z kimś o wynikach oceny kompetencji, to zazwyczaj tej, tym rozmowom towarzyszy strach, dyskomfort. Zorientowałam się, że mm, ocenianie wiąże się z uruchamianiem w ludziach takich emocji, do których niekoniecznie chcą mieć dostęp tu i teraz i w relacji ze mną, bo to są te emocje, to są te emocje może zamrożone jeszcze w szkole, doświadczone w szkole, kiedy to były te osoby, albo po prostu wszyscy byliśmy często niesprawiedliwie, surowo, kategorycznie oceniani, według kryteriów, na które nie mamy zgody. Dlaczego Wam o tym opowiadam? Bo to było bardzo subiektywne doświadczenie. Moje ciało wręcz reagowało niechęcią do tego, żeby tym się zajmować. Byłam niezwykle pracą zmęczona. Nie umiałam się na niej skupić. Nawet zdarzyło się parę razy zaspać na jakiś projekt, co w ogóle wcześniej nie, nie zdarzało się, nawet kiedy miałam malutkie dzieci. To moja samodyscyplina mobilizowała mnie do tego, żeby wykonywać moją pracę najlepiej jak potrafię. Jak się tego dowiedziałam? Jak się zorientowałam, że, że nie chcę już oceniać? No właśnie przyglądając się sobie. Pewnie nieprzypadkowe było też to, że w tym okresie zaczęłam też intensywny rozwój coachingowy, tak? Stawałam się profesjonalnym coachem zgodnie ze standardami I C F, czyli Interna- International Coach Federation. Uczyłam się, sama byłam w procesach coachingowych, łapałam lepszy kontakt ze sobą i chyba już, chyba już nie potrafiłam odwracać od siebie wzroku. Natomiast to było bardzo trudne uszanować swoją perspektywę. I mówię to jako coachica, jako towarzyszka, jako osoba, która często siedzi po drugiej stronie. Wiem, że bardzo trudne było uszanować swoją perspektywę i zobaczyć, że coś, co robiłam przez dziesięć lat z bardzo dobrymi skutkami, że coś, w czym jestem uznana, w czym jestem sprawna, no po prostu już nie jest moje. I wyruszyłam w moją drogę w nieznane. Zdecydowałam się, że porzucę ten obszar mojej pracy, że porzucę coś, w czym jestem dobra i za co dostaję pochwały i za co jestem doceniana. To było trudne, to było odważne. Ale okazało się, że w tej całej historii najtrudniejsza była dla mnie pewna rzecz, która bywa trudna dla nas wszystkich, a mianowicie to, że uświadomiłam sobie, że podejmując decyzję o zmianie i porzucaniu, porzuceniu oceny na rzecz coachingu, A kogoś rozczaruję, kogoś zawiodę, komuś się to nie spodoba, może ktoś to nawet wyśmieje, bo te dziesięć lat temu, jak i dzisiaj nadal coaching nie ma dobrej sławy, jest często obiektem żartów, niezrozumienia, wiele osób podważa skuteczność tej metody pracy. A ja się zdecydowałam porzucić to, co metodologiczne, mierzalne i takie łatwe do wsadzenia w Excela, na coś, co jest bardzo subiektywne, na to, żeby pracować z drugim człowiekiem i go widzieć, go słyszeć i go wspierać. I już nie oceniać, tylko wzmacniać i stwarzać warunki, żeby ta osoba mogła rozkwitać. No i bałam się. Cholernie. Przepraszam, może nie powinnam przeklinać, ale jednak potrzebuję. No i bardzo bałam się wtedy tego, jak to zostanie odebrane. Z tamtego okresu mam pewną pamiątkę na swoim nadgarstku. Są to słowa Never break me, a obok narysowane serduszko. Jest to fragment piosenki, której może powinniście też posłuchać jako podsumowanie tej rozmowy. Jest to piosenka Made Of, takiej skandynawskiej piosenkarki Violi Martinson. I jest ta piosenka i na YouTubie, i na Spotify znajdziecie ją. Made Of, przypominam. I w tej piosence, która wtedy stała się dla mnie mantrą, są takie słowa You can hit me, but you'll never break me. Ta piosenka dodała mi odwagi, że jeżeli nawet moja decyzja się komuś nie spodoba i ktoś mnie skrytykuje, kogoś zawiodę i będę musiała unieść jakiś ciężar emocjonalny tego, że kogoś zawodzę, to to mnie może i zaboli i może to mnie uderzy, ale to mnie nie złamie. Gdyż ja poczułam i do dziś to czuję, że swoją decyzją, swoim, swoją zmianą, swoim odejściem, odejściem też od, od spółki, którą współtworzyłam, nie było podyktowane tym, że ja chcę komuś zrobić na złość, chcę komuś zrobić krzywdę, chcę wybrać zgodnie ze sobą. Chcę wybrać coś, co jest ważne w urzeczywistnianiu swojego ja, czyli to, czym się dzielę z ludźmi, czym, czym zarażam, że tak powiem, w czym wzmacniam, co zostaje po relacji ze mną w drugim człowieku. Ocena sprawiała, czy zajmowanie się oceną sprawiało, że ja miałam takie wrażenie, że zostawiam w ludziach strach, niepokój, często też utratę pewności siebie. A dziś, kiedy pracuję jako coach'yca, ciągle jestem profesjonalnym coachem zgodnie z I C F, ale mówię o sobie, że jestem coach'ycą. Dziś zostawiam w ludziach często poczucie sprawstwa, pewność siebie i przede wszystkim bardziej buduję odwagę niż strach. Bardziej buduję nadzieję niż zwątpienie. I to jest dla mnie bezcenne. I, i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i niezwykle wzmacniające. I z czym chcę Was tutaj zostawić? Mm, na koniec.
Chyba chcę Was zostawić yy, z taką myślą, na ile i dla Was strach przed krytyką, strach jak, przed tym, jak zostaniecie odebrani, na ile to jest, czy może bywa czymś, co Was blokuje przed zmianami, przed odważaniem się, przed urzeczywistnianiem swojego ja. Czy też tak miewacie, że wolicie być zauważonym, jakoś docenionym, chwalonym przez innych, bo to, co inni o was myślą, staje się dla was ważniejsze? Czy też temu ulegacie? I jak to na was wpływa? I co przez to tracicie? Bo gdybym ja wtedy nie zauważyła tego, co mnie naprawdę woła, co jest we mnie żywe, co mnie ożywia, co urzeczywistnia moje ja, to prawdopodobnie dalej bym dobrze wykonywała swoją pracę. Ja naprawdę byłam dobra w tej ocenie kompetencji pracowników, ale nie byłabym szczęśliwa. Inni by byli zadowoleni. Ale czy ja bym była? Tak sobie myślę z perspektywy czasu, że skoro wtedy już ciało dawało mi takie jasne objawy, że nie chcę, żebym się tym zajmowała, to teraz mogłoby być z tym ciałem jeszcze gorzej. Nie wiem tego, ale tak sobie pozwolę gdybać. Więc poproszę, proszę, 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 poprzyglądajcie się temu, jak ocena, jak zadowolenie innych, jak uznanie ze strony innych wpływa na wasze decyzje karierowe, na wasze zmiany życiowe czy zawodowe. Czy jest to coś istotnego? I z perspektywy czasu też wiem, bo oprócz tego, że jestem coach'ycą kariery, zajmuję się odwagą, zajmuję się wspieraniem kobiet i oprócz tego, że zajmuję się też, to, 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 to zajmuję się też odpornością psychiczną. I też wiem, kurka wiem, po prostu wiem, że przeżycie tego niezadowolenia moją decyzją i tego, te, przeżycie tego, że zawiodłam innych, e, wytrwanie w tym, pomimo, w tym doświadczeniu, pomimo tego, że kryło się za tym bardzo dużo emocji, dało mi odporność psychiczną. To mnie wzmocniło. To ostatecznie zwiększyło moją wiarę i poczucie sensu. Może i o tym też warto pomyśleć. Jeżeli będziesz chciała albo będziesz chciał podzielić się ze mną wnioskami z tego nagrania, to zapraszam do kontaktu. Łatwo, łatwiutko znajdziecie mnie w sieci, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku, czy to na LinkedInie, czy to na mojej stronie. Dużo życzliwych refleksji wobec siebie Ci, Wam życzę. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Marta Iwanowska-Polkowska.
Bycie wiernym sobie, naszym przekonaniom i wartościom jest dziś prawdopodobnie jednym z największych aktów odwagi. Dlatego myślę, że warto robić rzeczy, których się boimy. Lub choćby próbować, bo jeśli się boisz, to bardzo prawdopodobne, że idziesz w dobrym kierunku. Zamiast więc skupiać się na zdobyciu uznania i pochwał, czy też patrzeć na siebie z perspektywy innych osób, zacznijmy krok po kroku poznawać i urzeczywistniać swoje ja. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.